Marshall Minor cztery to douszne słuchawki, które łączą wyjątkowy design z perfekcyjną funkcjonalnością. Słuchawki Minor cztery obsługują bezprzewodowe ładowanie, co oznacza wygodę i brak plączących się kabli. Po prostu połóż etui na kompatybilnej ładowarce, a urządzenie automatycznie rozpocznie ładowanie. Z aplikacją Marshall masz pełną kontrolę nad ustawieniami dźwięku i funkcjami słuchawek. Możesz dostosować equalizer, zarządzać połączeniami i optymalizować wydajność baterii. Intuicyjne sterowanie pozwala łatwo personalizować wrażenia słuchowe według własnych preferencji. Te słuchawki oferują do trzydziestu godzin pracy dzięki doładowaniom z etui, co oznacza, że możesz cieszyć się muzyką przez kilka dni bez potrzeby podłączania ich do prądu. To idealne rozwiązanie dla osób w ciągłym ruchu, ceniących sobie wygodę i niezależność. W modelu Marshall Minor cztery zastosowano technologię Bluetooth L E Audio. Została ona zaprojektowana z myślą o energooszczędnym przesyłaniu dźwięku. Czas pracy słuchawek jest dłuższy, a ty możesz cieszyć się doskonałą jakością dźwięku. Wykonane w dziewięćdziesięciu procentach z tworzyw sztucznych pochodzących z recyklingu słuchawki udowadniają, że zrównoważony rozwój może iść w parze z technologią. Marshall Minor cztery to idealny wybór dla miłośników muzyki, którzy cenią sobie wygodę, doskonały dźwięk i ekologiczne podejście.